Boxdel powiedział, że takie osoby zna takie, bo on nie straszył mnie tylko tymi ochroniarzami. On tam mnie straszył też innymi. Tak perswazją, nie? Mówił, że nie to, że taka osoba mi coś zrobi, tylko tak, a nie boisz się tego? Tego gościa się nie boisz? Wiesz, on jest taki, że nie wiadomo, jakie on ma powiązania. I to chodzi o takie innego typu osoby. Już nie do końca gangsterzy, tylko osoby z szerokimi plecami, znajomościami i tak dalej, nie? Tak mnie też podchodził. No i sobie podjąłem decyzję, że po prostu wolę być prawdziwy ja i zrobić materiał, a nie dać się po prostu zastraszyć. Czy to była dobra decyzja, to się okaże, nie? Jeżeli dożyję 50, to myślę, że to była dobra decyzja. Jak nie dożyję, to uważam, że to też była dobra decyzja, bo przynajmniej polegnę, ale walcząc, a nie, że będę żył jak pizda. O, tak to mogę określić. To taka historia. A najbardziej mi przykro właśnie, że najbliższe osoby też straciły poczucie bezpieczeństwa, nie? To jest właśnie takie chujowe. I wiele rzeczy bym właśnie inaczej zrobił. Że totalnie oddzielił i nie mówił, nie zwierzał się, że się boję i tak dalej, nie? Że jednak pewnych rzeczy nie należy mówić najbliższym, bo to na nich przechodzi, nie? I wiecie, też chujowe jest to, że Boxdel znał tą historię na przykład z tego wujka mojego, znał moich dziadków, bo ich poznał, jak kręciliśmy tam jeden odcinek Goats, a i tak kurwa mnie zastraszył. To jest pojebane.
Niesamowite, w jak codzienny sposób o tym mówi, jakby gadali o tym, co było jedzone na śniadanie. I śmiesznie, że Boxdel tak się spruł po moim tweetie, gdzie go nazwałem niebezpiecznym gościem i w filmie spoofingowym wybielał się, że ludzie robią z niego gangusa.
Wardęga mnie wkurza ten dziad.
Później chciano ze mnie zrobić bandziora.
Kiedy jest w stanie tak luźno mówić o takich rzeczach.
Bo Sylwka nie kosztuje 30 milionów.
A ile myślisz by kosztowała?
5 dych.
I niby o wielu tych sprawach, które